Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemka mordeczki, z tej strony oczywiście ToMaSs, słuchajcie, i w dzisiejszym odcinku robimy trochę specyficzny odcinek, ponieważ otwieramy sobie 5 skrzynek, słuchajcie, po 20 zł, czyli za stówkę. I powiedzmy sobie, że otworzymy na przykład skrzynkę za 20 zł. Do wyboru mamy eventówkę, mamy również tutaj takie. My sobie, słuchajcie, otworzymy skrzynkę, myślę, że Doge. Chociaż nie, Doge nie ma sensu. Doge nie ma sensu. Otworzymy skrzynkę sobie, kurde, nie wiem, dobra, dajmy to UFO. UFO 5 razy. I teraz z tego, co nam dropnie, widzowie, robimy... O kurde, no. Robimy kontrakt, ale z tego nie wiem, czy w ogóle jestem w stanie zrobić kontrakt. Bo robimy z tego kontrakt. Okej. I leci 7 zł i właśnie, i to jest kluczowe. Bo przez to, że wyleciało nam 7 zł, to możemy robić tylko i wyłącznie bitwy do 7 zł. No jest naprawdę słabo, jest naprawdę słabo, bo za 7 zł no ciężko jest zrobić kosę. A taki oczywiście mamy challenge w tym odcinku. Dobra, na start byśmy sobie zrobili, myślę, że coś takiego. Myślę, że coś takiego sobie byśmy zrobili. Na start, słuchajcie, taką bitwę. No wiadomo, jak wygramy bitwę, nasze saldo zwiększa do wygranej, czyli wtedy już możemy robić bitwy o wartości takiej, jakiej wygraliśmy, słuchajcie, nie? Jak tu wygram dychę, to mogę już do dychy robić właśnie tutaj bitwy. Okej, AWP leci, ale Bocelli dropnął 3 złote i to już jest naprawdę słabo. Oj, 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 oj. Tak nie może być, tak nie może być, słuchajcie, przegrałem tą bitwę. Przegrałem tą bitwę. I jeszcze raz sobie taką zróbmy, bo te swipe'y to one mają naprawdę potencjał, że tak powiem. Naprawdę one są dosyć dobrymi, dosyć fajnymi skrzynkami, dosyć takimi kici-kici, nie? Więc wiecie, to też, słuchajcie, w jakimś stopniu pokazuje, że tak naprawdę liczy się tutaj szczęście, słuchajcie, a nie to, ile wpłacicie, ile gracie i za ile skrzynki otwieracie, bo jak widzicie teraz bot Bandura zabrał mi wygraną spod nosa tak naprawdę.
I tak to właśnie wygląda. Ale widzicie, to jest spoko. Jak chcecie za 7 zł bitwę, róbcie tak jak ja, bo widzicie, tutaj po 20 zł za każdym razem wygrywają. I ja myślę, że to jest naprawdę spoko. No i słuchajcie, ten odcinek będzie powstał tak naprawdę bez Wikusi, więc pozdrowienia dla niej, słuchajcie. Więc pozdro 600. I 4 zł leci dla Ginolda. I to mnie niepokoi, i to mnie niepokoi, to mnie niepokoi, i Nexe. Kurde, ten swipe, no ja muszę wygrać jedną bitwę, żeby polecieć dalej, słuchajcie. No ale na razie spróbujmy tego terminala, spróbujmy tego terminala. Nie ma znaczenia jaki tryb. Nie ma to, słuchajcie, żadnego znaczenia. No w ostateczności spróbujemy zaraz jeszcze Goldsona, ale nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy z Goldsonem, no przejdzie to, słuchajcie, że przejdzie to, ale wątpię raczej. Chociaż Goldson też spoko skrzynkę ma, no nie powiem, że nie, słuchajcie, nie powiem, że nie. Naprawdę fajna skrzyneczka. No kurde, walimy, zmieniamy to, dajemy Goldsona. Nawet dwa razy Goldson i Farm Ita. Nie mogę dać inną. Mogę dać... Nie mogę dać. Dobra, no to dajmy tego swipe'a po prostu. Dajmy po prostu tego swipe'a. I spróbujmy teraz, słuchajcie, może tą wygramy. Bo żadnej bitwy jeszcze nie wygraliśmy, a myślałem, że z 7 zł uda nam się dzisiaj zrobić tą kosę. Ale chyba się, słuchajcie, nam nie uda niestety. To, słuchajcie, jest najgorsze, co może być, nie? O, kurde, no ma tego mega dropnął za 3 złote. Jeszcze meczka za 3 złote. Ja pierdzielę, no gościu malinowy. No gościu malinowy, no i patrzcie, sobie zgarnął dwie dyszki, tak. A ja zgarnąłem, bo to Terminator. Dobra, dobra. Mamy dwie dychy, mamy dwie dychy, mamy już bitwy do dwóch dych, słuchajcie. Mamy już bitwy do dwóch dych, ale w takim razie przełóżmy to na kolejny odcinek, zobaczymy to wszystko w kolejnym odcinku. Czy nam się uda zrobić tą kosę z tych 7 zł, czy nam się nie uda. Będziecie mieli w kolejnym odcinku. A tak, żebyście zobaczyli kolejny odcinek. Ja się z wami żegnam.